Właśnie, panie Krzysztofie, Palacios w tym waszym patrzeniu troszkę pajacował, a tutaj u pana naszej widać było skoncentrowanie przede wszystkim przed jutrzejszą walką.
Yy, kurczę, no koncentruję się, wiadomo, że każda walka, nawet, że tak powiem, za przeproszeniem, z najgorszym kotletem nie można się dekoncentrować, bo nagle wyjdzie mu cios z życia i może posłać na deski. I, i było, było nieraz tak, nie dwa, więc ja, ja jestem stu procent skoncentrowany na tym. Oczywiście nie będę czekał tak, jak czekałem w pierwszym pojedynku, tylko będę boksował.
Jaka taktyka właśnie?
Ja, jak, <laughs> jaka taktyka? No, taktyka jest taka, jak, jak zawodnik pozwala, więc yy, wejdziemy do ringu i zaczniemy robić, tworzyć.
Tu dwa kilogramy więcej, półtora kilograma. Ma jakieś znaczenie?
Myślę, że nie, to się unormuje jutro, adrenalina, nie adrenalina, pewnie wchodząc do ringu będę miał tyle samo, co, co dzisiaj, więc nie będzie to większego znaczenia.
Czyli zobaczymy ten pas cały czas.
Ja mam taką jak naj, najbardziej szczerą nadzieję, że tak właśnie będzie, wyjdę do ringu i zrobię to, i zrobię to, co potrafię najlepiej, tak? Mam nadzieję, że nie będę tego parto, partolił, nie będę starał się ubić, zabić, yy, czy utłuc, trafić jednym ciosem i, i pozamiatać. Nie, po prostu mam nadzieję, że wyjdę z nastawieniem, znaczy ja wiem, że wyjdę z nastawieniem i zacznę boksować po prostu tak, jak potrafię boksować.
Dziękuję i życzę zwycięstwa.
Ja dziękuję, że mnie zapraszasz.
Waga nie ma znaczenia, a doping kibiców wrocławskich, polskich?
Doping jak najbardziej, ja, ja bym powiedział, no jakbyśmy boksowali bez e, dopingu, no to, to w ogóle bez kibiców, to by było tak troszeczkę pusto, tak, nie wiem, no to tak człowiek bez celu w życiu, tak, żyje, bo żyje i nie wiem, i nie ma jakby dalej perspektyw, co robić, tak dalej. Kibice są bardzo potrzebni, nakręcają, dają kopa, fajną atmosferę tworzą, a zdaje mi się, że Wrocław ma tą tradycję bokserską. Przecież był tu wspaniały klub Gwardia Wrocław i okolice, jeszcze tutaj Wrocławia też wspaniałe, dobre kluby były bokserskie. Więc mam nadzieję, że jakby, tak jak tutaj mówiliśmy, to wróci na, na stałe do Wrocławia i co roku, albo raz, albo dwa razy w roku będą tego typu imprezy, tak?
Myślisz, Krzysiu, o kolejnych wyzwaniach? Z kim chciałbyś się spotkać?
Na razie myślę o tej walce, żeby wygrać tą walkę, a jak, jak po tej walce dopiero będziemy gadać co, co dalej, tak? Więc nie ma planów jeszcze, ale plan jest taki, żeby wygrać walkę.
Powodzenia.
No.
Krzysztof, kwestia koncentracji twojej. W Australii wyglądało to w ten sposób, że przegrywałeś. Gdyby nie ten knockout, byś przegrał. Powiedz mi, jak to teraz wygląda? Czy
Powiem ci, jak wygląda koncentracja moja w Australii. Ludzie, którzy ze mną jechali, od samego początku słyszeli, że walka na pewno się zakończy przed czasem, że to będzie ciężki knockout. I plan mogłem zrealizować w drugiej rundzie, ale No nie powinienem się przyznawać do tego. Trener się strasznie, że tak powiem, parę tygodni temu na mnie wkuł, że przyznałem się do tego, że miałem go w drugiej rundzie. Po prawym usiadł, nogi mu się ugięły, liny go podparły i, i wstał. I nie dokończyłem go, ale w głowie sobie bzdurałem coś takiego, no dobra, jeszcze chwilę poboksujemy, później to zrobię, co mam zrobić teraz, tak? Więc ten czas, yy, wiadomo, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, ale tutaj, że tak powiem, miałem plan z góry za gdzieś tam w głowie, wiesz.
Czyli trener Skrzecz nie będzie już musiał e, do ciebie mówić: Krzysiek, jeżeli chcesz być mistrzem świata, to go po prostu bij, tak?
Czy ten, czy, czy trener Fiodor Łapin, tak, który wiadomo, yy, no mam nadzieję, że nie, tak, wiadomo, że nieraz ja potrzebuję takiego kopa, a różni są zawodnicy, tak, jedni, jedni wchodzą, siadają, machu, machu, wody, trochę lodu i tak dalej, a inni potrzebują tej takiego, wiesz, kopa, jakby z trenera słów albo, albo jeszcze liścia przyjąć, tak jak ja nieraz, tak.
Czy Fiodor Łapin, tak jest, oczywiście.
Nie jestem, nie jestem, nie jestem osobą jakąś uprzedzony do dat. Jedyny, do której daty jestem uprzedzony, to do jedenastego dwa tysiące trzeciego, z tego względu, że mój syn się urodził jedenastego września dwa tysiące trzeciego roku i do tej daty jestem uprzedzony. I oczywiście do urodzin mojej żony, dwudziestego pierwszego sierpnia, e, lipiec, przepraszam, dwa lata e, lipiec, więc do tych dat jestem uprzedzony i to wszystko, to są dla mnie najważniejsze daty, tak? No, no i drugi raz mieszkam koło kościoła, więc
Panie Krzysztofie, przepraszam.
Krzysiu, wracając, ostatni raz, wracając do tej walki, to troszeczkę jest inaczej niż przed pierwszą, bo, bo choćby z tego względu, że Palacios no mniej krzyczy.
nie wiem, no czy nie krzyczę, no trochę coś tam ktoś próbował coś tam krzyczeć, tak, i tam, ale zdaje mi się, że dużo spokojniej, wiadomo.
Nie było dzisiaj tego krzyku, nie przekrzykiwaliście się.
Eee, więcej spokoju, więcej myślenia, co się będzie robić, e, kiedy już się znajdziemy w tym ringu i, i gdzieś tam myślenie o planach, tak, które, które tam się będzie wykonywać.